Kolejny odcinek Strony po stronie za chwilę. Wcześniej jednak chcemy zaprosić Was do udziału w trzeciej już edycji konkursu literackiego Wyjdź z ukrycia. Przypominamy, mogą w nim wziąć udział uczniowie szkół ponadpodstawowych i dorośli. Otwórzcie swoje laptopy i szuflady. Na najlepsze wiersze i opowiadania czekają publikacje w lokalnych mediach i atrakcyjne nagrody rzeczowe. A na Wasze prace czekamy od 8 maja do 10 czerwca. Szczegółowy regulamin konkursu znajdziecie na stronie biblioteki. Zapraszamy. Dzień dobry. W kolejnym odcinku Strona po stronie mamy dla Was powieść i nietypowy poradnik. Steven Baker, Jak żyć z neurotycznym kotem.
Właściciele często nie chcą przyznać, że ich kot stał się stanowczo za gruby, co nie służy zdrowiu. Żeby nie urazić jego uczuć, mówią o nim pyzaty, mocno zbudowany albo przy kości, nigdy otyły. Lecz żaden eufemizm nie zmieni strasznej rzeczywistości. Szerokość grubego kota często jest równa jego wysokości. Należy przyjąć, że kot jest gruby, jeżeli nie mieści się w umywalce. Gdy już nie możesz wepchnąć go do wanny, nie ma wątpliwości, że jest gruby. Często zdarza się, że gruby kot mylony jest z napuszonym kotem. Na pierwszy rzut oka wyglądają rzeczywiście bardzo podobnie. Różnica polega na tym, że napuszony kot specjalnie stara się wyglądać na większego, choć tylko przez pewien czas. Na przykład kiedy usadowił się w twoim fotelu i chce ci dać do zrozumienia, że to miejsce jest tylko dla jednej osoby. Tej niezwykłej przemiany dokonuje, wciągając w siebie bardzo dużo powietrza i zatrzymując je, dopóki nie postanowisz w końcu poddać się i wyjść. Słownik psychologiczny definiuje neurotyczność jako zaburzenie polegające m.in. na zmienności nastrojów i silnym niezrównoważeniu emocjonalnym. Wszyscy właściciele kotów wiedzą, a jeśli nie, to na pewno wkrótce się przekonają, że ich mruczki to jednostki o skomplikowanej osobowości. To indywidualiści, którzy kroczą własnymi ścieżkami. Chyba że na innej ścieżce ktoś akurat porzucił soczystego łososia, delikatną pierś z kurczaka lub krakowską podsuszaną. Wtedy mogą zboczyć z wybranej drogi. Co jednak począć z kotem zdiagnozowanym jako neurotyczny? Odpowiedzią na to pytanie jest książka Stevena Bakera Jak żyć z neurotycznym kotem, w której autor próbuje wyjaśnić, co wpędziło naszego kota w neurozę i jaką zastosować terapię, aby go z niej wyleczyć.
Książka Bakera to pozycja obowiązkowa dla wszystkich posiadaczy mruczków. To właśnie dzięki niej właściciele tych futrzastych czworonogów dowiedzą się, czym najlepiej karmić kota, w jaki sposób go zabawiać i jak nauczyć się rozpoznawać kocie zachcianki. Dodatkowo każdy rozdział został wzbogacony ilustracjami, które pomagają odbiorcy w łatwiejszym przyswojeniu informacji. Zawarte w książce Bakera wskazówki należy jednak traktować z przymrużeniem oka. To raczej poradnik satyryczny, na próżno więc doszukiwać się w nim fachowej wiedzy z zakresu weterynarii. To pozycja, która ma przede wszystkim bawić zarówno dorosłych, jak i dzieci. Luca Veste, Złodziej kości.
Pierwsze znaki Louise odnalazła już po krótkiej chwili. Mały, odwrócony krzyż wyryty w drzewie. Zaraz potem dostrzegła jeszcze dwa czy trzy inne znaki, wszystkie małe i niedostrzegalne dla kogoś, kto ich nie wypatrywał. Zatrzymała się przy jednym z nich i przesunęła palcem po gładkich liniach wyrytego kształtu. Przypomniała sobie, że kiedyś, dawno temu, już to robiła. Niemal spodziewała się te znaki tu znaleźć, jak gdyby wiedziała, że one tu będą. Zatrzymała się i zaczęła wypatrywać wokół siebie czegoś znajomego. W oddali, w odległości mniej więcej 20 metrów, dostrzegła niewielki wał. Pokonała ten dystans, rozrzucając butami liście i ściółkę. Gdy tylko dotarła do nasypu, poczuła znajomą woń. Luca Veste, autor powieści Złodziej kości, zabiera nas do świata swojej wyobraźni, w której to bohater z dziecięcych rymowanek staje się realnym mordercą. Czworo dzieci zwabionych legendą o strasznym potworze Kościuchu wybrało się do lasu. Powróciło tylko troje. 20 lat później w Melling odnaleziono okaleczoną kobietę, która błąkała się po ulicy i powtarzała, że w lesie zaatakował ją potwór. Dochodzenie w tej sprawie prowadzi detektyw Louise Henderson. Gdy w pobliskim lesie zostają odnalezione kolejne ciała, detektyw podejrzewa, że ktoś podszywa się pod legendarnego Kościucha i że ma do czynienia z seryjnym mordercą. Każdy z bohaterów powieści ma swoją tajemnicę, a wszystkie te sekrety w jakiś sposób prowadzą do Kościucha. Napadnięta kobieta znaleziona na ulicy wciąż szuka swojego brata, który zaginął 20 lat temu. Sama detektyw również ma własne tajemnice i niepokojące wspomnienia, które teraz do niej wracają. Z czasem dochodzi do przekonania, że te wszystkie morderstwa mają z nią coś wspólnego i być może to przez nią giną kolejni ludzie. Coś lub ktoś ciągnie ją do lasu. Jest pewna, że zna tę osobę, że zna Kościucha.
Czy Louise odważy się wejść do lasu, żeby zmierzyć się ze swoją przeszłością? Czy będzie w stanie powstrzymać mordercę? To zdradzi nam autor dopiero na końcu książki.